Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiejszy odcinek będzie na temat peperomii, ceropegii i starca. Jest to odcinek w odpowiedzi na jeden z komentarzy i ja bardzo się cieszę, że piszecie te komentarze, że zadajecie sami pytania, że czasem podsuwacie mi również pomysł na odcinek. Więc w dzisiejszym odcinku, jak wspomniałam, wyżej wymienione rośliny będą pełnić funkcję u nas taką roślin zwisających. Tak, bo są to rośliny, które zwisają, które tworzą piękną kaskadę drobnych liści, bo jednak i starce, i ceropegie, i peperomie mają dosyć drobne liście, filigranowe, ale piękne. Są to ciekawe, nietypowe rośliny i co najważniejsze, wszystkie są tanie. No, dostępność ich jest troszeczkę trudniejsza, bo rzadziej występują na przykład w Biedronce, czy rzadziej można je dostać właśnie w takich marketach spożywczych, ale już w centrach ogrodniczych pojawiają się, bywają dosyć często. Ja mieszkam w Niemczech, większość swoich roślin, właśnie te, które dzisiaj wystąpią, zdobyłam właśnie poprzez sklep ogrodniczy. Jedną zamówiłam online, teraz tak myślę, czy jedną? Tak, chyba jedną zamówiłam online. No i ona zaraz wystąpi w tym odcinku, będzie pokazana jako pierwsza, będzie to peperomia prostrata. No i już Wam ją pokazuję. Słuchajcie, peperomia to jest jedyna peperomia, jaką mam, jaką posiadam teraz w swojej kolekcji. I to jest jedyna peperomia, z którą się dogadałam, bo w większości miałam dużo peperomii, miałam rosso, miałam watermelon, jeszcze chyba jakąś, no i niestety jakoś mi z nimi nie po drodze. Rosso przetrwała bardzo długo, bardzo fajnie mi rosła. No i przyszedł taki dzień, gdzie w końcu zgubiła wszystkie prawie listki. Jakoś coś, gdzieś jakiś błąd wystąpił. Peperomie są to takie rośliny, które niby nie lubią polewania po liściach. Ja się staram do tego stosować, ale być może zbyt dużo wody. Być może troszeczkę zbyt ciemno w miejscu, w którym stała. Przysłoniłam ją jakąś rośliną i po prostu no coś się zadziało, nie ma już jej ze mną, nad czym dosyć ubolewam, bo peperomie to bardzo ładne rośliny. Więc tak, ale miało być o peperomiach, miało być o roślinach zwisających i prostrata jest właśnie jedną taką z tych roślin. Ona ma taką fajny obrazek na liściach, jeśli teraz zwrócicie uwagę, mam nadzieję, że to widać, wygląda jak skorupka żółwia i tym właśnie ujęła mnie ta roślina. Samą również taką potoczną nazwę, że ma w tytule skorupka żółwia i faktycznie tak trochę wygląda. Jeśli widzicie, ja mam swój okaz, kupiłam go jakieś trzy lata temu na zielonym parapecie od rozmiaru S go hoduję, czyli od bardzo, bardzo małej sadzonki, chyba kosztował mnie wtedy jakieś szesnaście złotych. No i u nas był wtedy dosyć ciężko dostępny, teraz można już sobie w ogrodniczym zakupić mniej więcej takich rozmiarów roślinę, w takiej wielkości donicy kosztuje około dziesięć euro. I powiem Wam, że moja jak na te sklepowe ma bardzo małe listki, odżywiam je, daję im nawóz, mm, Staram się ją pielęgnować tak jak powinnam, ale chyba nie do końca mi wychodzi, bo jednak te moje listki są dość małe. Jak widzicie, bywają i takie sznury w tej roślinie, które praktycznie są zupełnie bezlistne, tu nawet się ładnie rozgałęziła. Ale peperomia to dosyć delikatna roślina. Moja stoi na parapecie od strony południowej. Już Wam mówię, o co chodzi. Moje, tu większość stoi moich roślin i w tym pomieszczeniu, na tym parapecie, gdzie ta roślina stoi, ja mam tylko bezpośrednie promienie słoneczne, tylko i wyłącznie zimą, bo zimą wpada to słońce do mieszkania, natomiast latem słońce już jest wyżej i po prostu mam widno przez cały dzień, ale już na parapet słonko nie wchodzi, tak samo praktycznie jak do pokoju nie gości to słońce, więc zimą, kiedy stała na parapecie, ona w ogóle stoi sobie tak. Jest zwrócona pię- tymi pięknymi liśćmi w stronę pokoju, więc ja mogę cały czas tą roślinę podziwiać. Tutaj mamy stronę, która po prostu jest praktycznie bez żadnych mm, listków i te, które tu są, te łodyżki, jak widzicie, tu jest taka jedna biedna, więc <laughs> tu druga biedna. Ta taka troszeczkę jakby jednak zbyt dużo miała tego słonka i te listki są takie, o, a właśnie urwałam coś. Ale to nic, ja Wam powiem, co można z takim kawałkiem zaraz zrobić. Więc te listki są takie, no nie jest to idealny okaz, ale mimo wszystko bardzo się cieszę, że mi na taką dużą roślinę wyrosła, że tyle czasu już ze mną jest. Więc tak, nawożę ją nawozem do kaktusów i sukulentów, tak jak producent przewidział, tak jest tam na etykiecie jest napisane chyba raz na trzy tygodnie, tak mi się wydaje, w okresie, um, którym się nawozi rośliny, czyli od wiosny aż do jesieni, a potem zimą zazwyczaj podlewam swoje rośliny biohumusem. Ja ją podlewam z góry, czego nie powinno się robić przy peperomiach, no ale to tak trochę z lenistwa i słuchajcie, z tego, że tutaj jest dosyć mało miejsca w tej osłonce, nie jestem w stanie za każdym razem, tym bardziej, że te listki są tak delikatne, tak filigranowe. Jeśli się tylko ją tknie, to naprawdę ona potrafi z tych listków mocno się osypywać. To jest delikatna roślina, więc podlewam ją z góry. Jak widzicie, tu jest jakieś jedno puste miejsce, ale jakoś mocno się tym nie przejmuję i tak wygląda według mnie całkiem nieźle. W podłożu stoi w doniczce, czyli w tej produkcyjnej, powiedzmy takiej doniczce, mam to do połowy keramzyt i reszta to jest podłoże do sukulentów. Więc tak prezentuje się moja peperomia, jedyna jaka mi się ostała w, kole- <laughs> w kolekcji. Myślę, że nie jest tak z nią aż mocno źle. Pokażę Wam, jak ją rozmnażam, bo może kogoś to interesuje, a ostatnio właśnie zmartwiłam się tym, że tak te pędy mi trochę mocno łysieją. Więc już Wam pokazuję, ona sobie teraz stoi w takiej kopułce i to jest moja, ale odstawię tą kopułkę. I to jest moja peperomia, którą właśnie sobie rozmnożyłam. Ja ją tak rozmnażam. Nawet jest taki film u mnie na kanale, gdzie właśnie, <laughs> właśnie pokazuję, jak to zrobić. Więc położyłam sobie, jak widzicie, taki, no, Poprzednio, o Jezus, coś tu innego pociągłam. Poprzednio ten pęd był bardziej bogaty w liście, ale tak, ten ogonek, który właśnie tutaj urwałam, odskubałam sobie z listków, wsadziłam go do ziemi i poprowadziłam go po tej ziemi w takiego ślimaczka, poprzyczepiałam to drucikami, spryskuję czasem troszeczkę odrobinę podleję, stoi sobie pod kopułką około dwóch miesięcy, więc wiecie, demon wzrostu to to nie jest. Długo się naczekałam na te pierwsze takie wystające listki, ale wiecie, pomału, pomału, pomału coś tam sobie rośnie, coś się kreuje. Za jakiś czas może trzeba będzie ją do większej doniczki przesadzić, ponownie położyć te listki i czekać, aż znowu coś odbije z ziemi. Peperomia dosyć fajnie i łatwo się ukorzenia. Udało mi się ją nawet z listka ukorzenić w podłożu kokosowym, w zamkniętym pudełeczku plastikowym. Niestety ten pęd był tak rachityczny, że no nie wyszło aż taki, nie była ta roślina taka duża. Może to ze względu na nawóz, może powinnam zmienić nawóz, może to też jest jakiś właśnie pomysł. Więc przejdźmy sobie do na następny, do następnej rośliny i będą to ceropegie. Słuchajcie, ja mam trzy różne ceropegie w domu i pokażę Wam. W tle zobaczycie sobie zaraz roślinę mateczną. Oj, czekajcie, to jest skomplikowana sprawa. Te rośliny uwielbiałam się plątać, a grzebieniem ich czesać nie można, więc no nieźle mi się tu wszystko splątało, ale jest uratowana, jest, żyje, ma się dobrze. Jest to ceropegia Woody. Bardzo je lubię za ten kolor liści, który one mają. E, również są takie, o widzę, że swoją musiałabym podlać trochę. Też mają taki fajny wzór na liściach, też pięknie się przewieszają, taka delikatna firaneczka z tych liści. No pięknie i cudownie to wygląda, bardzo właśnie je lubię za taką delikatność. I ta jest prowadzona w lechuzie, to jest chyba jedna z niewielu roślin, którą mam naprawdę w lechuzie. Jak widzicie, to nie jest specjalna doniczka przeznaczona do lechuzy, to jest zwykła taka produkcyjna doniczka, tak ona się prezentuje. Resztę swoich ceropegii mam tylko i wyłącznie w ziemi, a ta jest wyjątkowo w lechuzie. E, jakiś rok temu czy dwa ktoś powiedział, a czemu nie spróbujesz w lechuzie? I faktycznie udało mi się, choć nie wiązałam jakichś wielkich nadziei, że tu będzie jakiś sukces, ale jest, żyje, ma się dobrze i widzę, że mogłabym ją troszeczkę podlać. Już Wam mówię czemu, bo listki, tu widzę, że jest taki pędzik i tu są takie listki dosyć, o, tak jak na przykład tutaj, widzicie jak się zginają, jak to idzie fajnie. Jak tak się zginają listki, to oznacza, że dobrze by było już tą roślinę podlać. O, spójrzcie, tu jest taki następny większy, który jest bardzo, bardzo może nie, ale jest już odwodniony i można go spokojnie podlać. Um, to jest właśnie taki sygnał, że to już jest ten czas, w którym naprawdę trzeba ruszyć z konewką do rośliny i ją podlać. Więc ceropegia, żeby też nie przesadzić z wodą, bo ceropegia ma to do siebie, że ona produkuje takie bulwki.
Tu akurat nie widać, ona potrafi również tu na pędzie wyprodukować taką bulwkę, wtedy taką, taki pęd możecie sobie obciąć i już włożyć do podłoża, podlewać i ona fajnie się zaaklimatyzuje w takiej ziemi. Tak sobie wyhodowałam właśnie jedną ceropegię, którą mam i uwaga, bo jak wspominałam, większość tych roślin stoi w tym pokoju na, od strony południowej, to ta jedna ceropegia stoi od strony północnej, oddalona metr od okna. Co prawda ma dłuższe międzywęźla na swoich pędach, ale są też listki ładne, duże. Te międzywęźla są zdecydowanie troszeczkę większe, ale rośnie tam, mimo że to okno północne, a już mówi się, że ceropegia to jednak woli więcej światła. No ale daję sobie radę. Wsadziłam na próbę właśnie dwie takie cebulki czy trzy, wyrosły mi z nich rośliny, rosną sobie pomału, nie są to demony wzrostu akurat w tamtym pomieszczeniu, bo ceropegia lubi sobie przyrosnąć. Jak wspominałam, widzieliście już moją roślinę mateczną, to większość właśnie szczepek i wszystkich tych cebul i tak dalej pobrana od tej rośliny. Dużo osób, wielu osobom porozdawałam, no bo wiecie, no to rośnie, to rośnie trochę jak chwast, a mimo wszystko bardzo uroczy chwaścik. Więc odstawiam tą ceropegię, tak jak wspominałam, nawożę tak samo jak inne rośliny, a teraz Wam pokażę tą, którą mam e, inną, również ceropegię, ale trochę inną, która jest właśnie w takim bigosie, z czego, z czego zauważyłam, ja ją przesadzałam chyba ostatni raz dwa lata temu i tutaj widać właśnie tą bulwę. Mam nadzieję, że to tu widać. To jest właśnie taka cebula, w której e, <laughs> ceropegia gromadzi swoją wodę. Tą podlewałam akurat dzisiaj i spójrzcie, jakie te listki są twarde. No tutaj się nic nie wygina, ten liść jest taki, czuć ten turgor w tym liściu. I co? Jesteśmy przy ceropegii variegacie. Jest to odmiana variegata z bardzo pięknymi biało-różowymi listkami. Te spody nie są tak fioletowe jak przy ceropegii Woody, są bardziej różowe. Akurat moja troszeczkę ten róż straciła z tego co widzę. To jest taki ładny pędzik, który ma bardzo dużo tego różu, więc czasem ten róż jest bardziej widoczny, czasem mniej. Jak widzicie, stoi w, również tu przy stronie południowej. Ona wędrowała w tym pokoju już z wielu miejsc, była i na półce, i chwilkę na parapecie, a teraz stoi sobie na szafie i widać, że ma się tam dobrze. Widzicie ten piękny róż pod liśćmi, a tak wygląda wierzchnia blaszka tego liścia. No jest cudowny, no to jest naprawdę bardzo urocza roślina. Ma dużo większe te liście niż Woody, przynajmniej u mnie ta odmiana akurat u mnie produkuje bardzo ładne, długie liście. Jeśli chcecie sobie ukorzenić taką roślinę, to możecie sobie odciąć tak pędzik, urwać te dwa listki tu, włożyć do wody i to spokojnie Wam się ukorzeni. Oczywiście to nie potrwa tak cyk i już, no tu potrzeba na to trochę czasu, więc zanim ona puści te korzenie, ale da się spokojnie to zrobić takim najłatwiejszym sposobem. Możecie również, tak jak w przypadku peperomii, położyć sobie te liście na ziemi, poprzyczepiać I jeśli po dłuższym czasie zauważycie, bo ja miałam taki przypadek, że ta roślina Wam się ukorzeniła, że czujecie, że po prostu już te e, tutaj te wszystkie listki, te tutaj międzywęźla, one już puściły korzenie, zadomowiły się dobrze w ziemi, a mimo wszystko nie chce nic nowego odbijać, to dobrze jest sobie poprzycinać te liście. Ja miałam taki przypadek chyba ze cztery czy pięć miesięcy, już było widać, że ta roślina jest ukorzeniona, że się trzyma fajnie podłoża, a nic nie chciała puścić, więc poprzecinałam sobie te międzywęźla i w końcu wypuściła mi coś do góry. To było w przypadku tej zwykłej Woody, która stoi tam. Um, tak, więc ceropegia w końcu mi się z nią udaje, wiecie, bo kupiłam sobie raz pierwszą, potraktowałam chyba ją trochę jak roślinę sztuczną, e, <laughs> postawiłam e, w kącie gdzieś, zapomniałam o niej, nie podlewałam i umarła mi. Więc jak wspominałam, to jest też roślina, która magazynuje w tych cebulach swoją wodę. Powiedziałam Wam mniej więcej, jak to wygląda z tym podlewaniem. Choć z tym podlewaniem to ja nie jestem też w stanie powiedzieć każdemu tak samo, bo czasem się mnie pytacie, yy, a jak podlewasz tą roślinę? Wiecie, w podlewaniu to jest ta kwestia, że każdy ma inne mieszkanie, każdy ma inną wilgotność, u każdego inaczej pada słońce pod innym kątem i tak dalej. No i ta wilgotność jest, ta, to podlewanie jest bardzo właśnie zależne od tego, jakie macie warunki w tym mieszkaniu, no bo okno południowe nie zawsze jest takie samo. Na przykład moja sąsiadka również może mieć okno południowe dwa piętra niżej, ale ona już ma więcej światła na przykład niż ja, albo ma mniej, bo zasłania drzewo. No i to jest, to jest taka dosyć duża zależność, jeśli chodzi o podlewanie. Więc na przykład ja podlewam swoje rośliny, ale widząc na przykład, że <clears throat> skrzydło kwiat opuścił mi trochę bardziej swoje listki, no to dam mu tyciu nie więcej wody niż na przykład takiemu sukulentowi, który, jest, który stoi na parapecie i tak dużej ilości wody nie potrzebuje. Tak samo sezon ma też, ale się rozgadałam o tym podlewaniu, może już przestanę, co? Bo może nie jesteście aż tak mocno tym zainteresowani. Więc tą ceropegię variegatę, którą widzieliście, kupiłam za jakieś również cztery pięćdziesiąt w doniczce S C, mam ją już jakieś dwa lata, no przybrało jej się, również pobrałam wiele szczepek i tak dalej, zagęściłam sobie ją nieraz, rośnie całkiem fajnie, bardzo przyjemna i sympatyczna roślina, tylko trzeba takiego rytmu nabrać swoistego i zerkać, zerkać, co się z nią dzieje. Mam również kolejną ceropegię i tutaj Wam nie powiem, ile ona kosztowała, bo to jest szczepka uzyskana od znajomego. Dosyć długa, słuchajcie, namęczyłam się nieźle, żeby ją ukorzenić. Tu widzę, że jakiś tu taki zdechlaczek jest, no to sobie usunę od razu, o. Więc nie zawsze mi, mi coś wychodzi. Ceropegi, jak się mówi, że są dosyć takie fajne i w ogóle, no to nie zawsze <laughs> łatwo się coś da ukorzenić, choćbyśmy bardzo mocno się starali, ale warto próbować ponownie. To jest roślina ukorzeniona z jednego takiego mm, pędu. Ja miałam tych pędów chyba dwa, jeden mi zgnił, potem postanowiłam, że potnę ją na krótsze i tak udało mi się uzyskać parę sadzonek. No i tak już ze mną jest ze dwa lata, myślę, że w tym roku też powinnam sobie już ją przyciąć i troszeczkę ukorzenić, zagęścić, bo jest bardzo ładna, majtam nią strasznie, więc nie wiem, czy ją widzicie, ale jest taka fajna, delikatna, filigranowa, taka delikatna firaneczka. Jeśli macie gdzieś dużo roślin, to taki delikatny y, akcencik zawsze fajnie wygląda. Wspominałam nazwę, jest to odmiana Linearis. O, widzicie? No. Czasem tak bywa, że gdzieś coś się podzieje, coś nam się ususzy, przesuszy, gdzieś się o coś zaczepi, nie zauważymy, a można by to było ukorzenić. Więc to jest moja ostatnia ceropegia w kolekcji. Jest ich wiele, wiele różnych. Ja mam akurat te trzy odmiany, jestem z nich bardzo zadowolona. Nie są drogie, można zawsze kogoś poprosić o jakąś szczepkę. Fajnie się w miarę ukorzeniają, bo najprostszą dla mnie metodą jest ukorzenianie jednak w wodzie. Więc może teraz przejdziemy sobie już do ostatnich roślin i będą to ceropegie. Pokażę Wam taką, oj, moją ceropegię bidę, opowiem Wam historię moją z ceropegiami. Więc to jest ceropegia Herreianus. Mam ją około chyba trzech lat, również dostałam ją jako pędzik. Jak widzicie, no ona urodą nie powala, ale jest, bardzo mnie cieszy. Również miałam problem z jej ukorzenianiem. Tą akurat chyba wsadziłam bezpośrednio do ziemi, przysypałam i raz na jakiś czas podlewałam. O, tu widzę, że zeszłoroczne chyba um, ukorzenianie coś nie wyszło. Widzę tu jakiegoś zdechlaczka, no trudno bywa i tak. W sumie ten kawałeczek można by uciąć i spróbować jeszcze raz położyć, wsadzić do ziemi, żeby może się akurat ukorzeni. E, no, to jest e, Senecio herreianus. Jego można rozpoznać pod tym, że te listki są takie łezkowate. Tu widzicie taką łezkę. On ma jeszcze inną e, odmianę, tylko nie pamiętam jak się nazywa, chyba Delphin Strings, tak się potocznie na niego mówi. Nazywa tą odmianę i wtedy ta łezka ma jeszcze tutaj taką drugą. No wygląda to jak delfinki, jak takie sznurki delfinków. Bardzo urocza roślina. Ja nie powiem, ja ze swoją przeżywam taką delikatną walkę. Ostatnio bardziej o niej zapominam niż pamiętam, ale widać, że mocno jej to nie szkodzi. Są jakieś wyłysiałe pędy, no ale tak to czasem bywa, gdzieś tu się liście pogubiły, coś się wydarzyło, gdzieś są takie bardziej biedne, więc myślę, że następne podlewanie to już wypadnie akurat z moim nawozem do sukulentów, że to ją trochę podratuje i być może przestawię ją w trochę jaśniejsze miejsce, bo ona również stoi w tym pokoju na oknie, przy oknie południowym, na takich półeczkach we wnęce.
Tam stoi już od bardzo, bardzo długa, dawna, dawna, od bardzo dawna i tam właśnie sobie rośnie. Jest troszeczkę biedna, ale mimo wszystko i tak jestem szczęśliwa, że posiadam ją w swojej kolekcji, bo jednak z ceropegiami to tak nie do końca mi idzie. Ja miałam dwa Rowleyanusy, jednego ze szczepek, jednego kupionego ze sklepu. Ten, który kupiłam w sklepie, dosyć mocno oczyściłam z podłoża produkcyjnego, no i niestety nie poszło nam, nie wyszło, coś się zadziało, umarł. No tego ze szczepek również coś, no ukorzeniłam go w wodzie, niby się ukorzenił, wsadziłam do, do, go do podłoża i zaczął marnieć. Przycięłam jeszcze, próbowałam jedną część ukorzenić, ale już jakoś nie chciała się ukorzenić, więc przechodzimy do ostatniej rośliny, ostatnia, ostatni starzec. Jest to starzec Rowleyanus, ale variegata. I powiecie, że wariegaty są drogie. Ten akurat okaz trafił mi się w sklepie ogrodniczym za całe cztery pięćdziesiąt, również w doniczce S C i jest to dosyć świeży okaz, bo jest z tego roku, myślę, że przełom lutego, marca. Bardzo mnie cieszy, również go kupiłam w S C, ale jak widzicie, on już jest w większej doniczce, nie był tak bujny, nie był tak bogaty. Również jest taki film u mnie na kanale, gdzie go sobie przesadzam i tutaj nie oczyszczałam totalnie w ogóle tej rośliny ze starego podłoża. Dałam tylko większą doniczkę, wsadziłam tak jak było z tym podłożem produkcyjnym. Rozłożyłam te sznurki na ziemi, tak jak w przypadku peperomi. Myślę, że to chyba nawet na jednym filmie było. Poprzypinałam e, drucikami do ziemi i jak widzicie, tu już tak delikatnie widać jakieś odrosty. No, ruszyło się, coś tu rośnie, nawet jest jedna, widzę, że prawie cała biała kulka, nie wiem, czy to będzie widać, chciałabym Wam to pokazać, ale no, caluśka, bialuśka. Do tego, jeśli on stoi, ten akurat stoi na parapecie od strony południowej, już totalnie na parapecie. Zimą miał tu trochę słońca, stąd też takie zaróżowienia na tych kulkach, bo jeśli ceropegia, ceropegia, nie wiem co mi, starzec dostaje trochę więcej słońca, wtedy potrafi się te białe elementy zaróżowić lub tak nawet pójść delikatnie w fiolet, więc bardzo fajna roślina. Cieszę się, że w końcu mi się udało, że jest taki delikatny, delikatny postęp w tym kierunku. Nie powiem Wam, czy jestem jakimś ekspertem, bo raczej nie jestem ekspertem, jeśli chodzi o starce, to tak sobie można porównać ten z tym, <laughs> widać różnice delikatne, ale staram się. Jeśli miałabym Wam polecić je jako rośliny takie, które właśnie zwisają, przewieszają się, mogą tak trochę jako pnącza też wyglądać, na przykład Woody czy peperomia, wiecie, coś tam sobie wymyślić, jakieś, czy las w szkle, jakieś tam, no można, można próbować, czemu nie. Ja uważam, że jako rośliny takie zwisające są bardzo fajne, mają taki właśnie delikatny pokrój, filigranowy, jak firaneczka, no urocze rośliny.
Yy, aha, i chciałam Wam powiedzieć, że ceropegię oddałam jedną też znajomej w mchu, ukorzeniałam ją w, w mchu, ukorzeniła się w tym mchu. E, tak ją jej dałam e, rok temu, chyba w zeszłym roku, mówi, że wciąż jej pięknie rośnie, zostawiła tak w tym, w tym mchu, więc można i tak próbować trzymać swoje ceropegie. Mówi, że jest zadowolona, nawet nie tykała, wciąż rośnie, wciąż wygląda dobrze. E, I mówi, że ewentualnie to sobie coś utnie i ukorzeni i tylko dołoży do tej sadzonki, którą ma. Od roku czasu jest szczęśliwa, że w końcu udało jej się uhodować ceropegię, bo wcześniej je posiadała, ale niestety jej nie wyszły. Ja cieszę się, że udało mi się z moim starcem, że w końcu tu jakaś praca jest wykonana, że może jednak to był błąd, takie mocne oczyszczanie tych korzeni, że może trzeba było dać tej roślinie spokój, tylko po prostu większą doniczkę, tak jak postąpiłam tym razem. Więc ja będę już pomalutku kończyć. Jeśli macie ochotę, to na moim kanale jest dosyć dużo filmów. Jeśli chcielibyście zobaczyć ten poprzedni o pnączach, są tam również rośliny tanie, a mimo wszystko piękne i urokliwe. Myślę, że pojawiają się również ceropegie, więc jeśli chcecie, to zajrzyjcie sobie na mój kanał, na inne filmy. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!